Ma pan swój model gry?
Mam swój model gry, tylko też to jest kluczowe według mnie w prowadzeniu zespołu, aby ten model dopasować do zawodników, jakich się ma. Bo ja mogę mieć model naprawdę bardzo ofensywny, ale jeżeli nie będę miał do tego graczy, nie będę miał do tego potencjału ludzkiego, to ten model mój będzie do śmietnika i według mnie to jest też wartość trenera, kiedy dostosuje model do potencjału ludzkiego, jaki posiada w szatni.
Są jakieś takie zasady, od których pan nie odstępuje w każdej drużynie?
Tak, są. Rzeczywiście mam kilka takich kwestii, które są moimi konikami, które chcę, aby zespół posiadał, ale nie chcę o nich też dyskutować, bo chciałbym, żeby tego typu dyskusja była po meczu, a nie przed. Nie lubię mówić przed meczem o tym, jak będzie grał zespół, ponieważ chciałbym, żeby to zespół pokazał to, co chce wyrazić na boisku, bo opowiadać mogę dużo i mówić o tym, jak pięknie będziemy dryblować i strzelać, ale kluczowe jest to, co zrealizujemy i chciałbym, żeby moje zespoły pokazywały to na boisku, a nie przed mikrofonem.